Witam serdecznie, kochani, z tej strony Wróżka Apolonia. Zapraszam Was na cotygodniowy horoskop. Osoby spod znaku raka, zasiadajcie i mnie tu chętnie oglądajcie. Witam serdecznie. Spójrzmy, kochani, kochane, co Was czeka. Na pokładzie oczywiście z nami tarot snów. I na pracę macie tutaj oczywiście asa denarów, na emocje szóstka pucharów i czwórka mieczy w kwestiach zdrowotnych. Zaczynamy od bardzo dobrej karty, jest as denarowy. As denarowy wskazuje przede wszystkim na to, że idzie coś nowego, dobrego, dobre inwestycje, dobre układy, dobre interesy. Jeżeli chcemy założyć teraz na przykład firmę, czy wejść w jakąś spółkę, to możemy dokonać czegoś rewolucyjnego, korzystnego. A jeżeli chcemy otrzymać dobrą pracę właśnie tutaj, to finanse, renoma, prestiż będą jak najbardziej w zasięgu ręki. Jest to dobra karta dająca też nowe, ciekawe pomysły, które mogą być filarem porządnych i stabilnych finansów. Dla osób, które mają tutaj pracę, ten as denarów jest kartą na przykład otrzymania intratnej propozycji, oferty w ramach tego, co robimy, tak, nowych obowiązków, które wpłyną na podniesienie naszych finansów lub zewnętrznych okoliczności, które po prostu wpłyną też korzystnie na nasze po prostu finanse, na nasz tutaj budżet. Na pewno jest to karta wskazująca też na idee, które są budujące i które mogą przynieść naprawdę korzystne tutaj zwroty w sferze zawodowej, tak, konkretne pieniądze, więc super karta, wykorzystacie jej potencjał. Natomiast jeśli chodzi o tutaj aspekt związany z uczuciem, szóstka pucharów wskazuje na to, że otoczenie najbliższe, rodzinne może być w potencjale. Czyli może być tak, że ktoś może z rodziny, z bliskiego otoczenia będzie chciał Wam pomóc w kwestiach emocjonalnych i tego bym się trzymała. Może potrzebujecie rady, może jakiejś sugestii, może ktoś zna kogoś, kto byłby dla Was ciekawą postacią. Tak czy owak, to co najbliższe, to jest najkonkretniejsze. Też możecie spędzić ten tydzień, czas w bardzo takiej ciepłej, wręcz rodzinnej czy bliskiej atmosferze lub poznać bratnią duszę. Dla osób, które mają kogoś, to będzie bardzo dobry tydzień, właśnie czas takich rodzinnych spotkań, emocjonalnego się otwarcia na drugą osobę, celebracji, dobrej wiadomości, rozmyślania też o kwestiach macierzyństwa czy poszerzania tutaj rodziny, powiększania jej. Bardzo dobry tutaj okres, jak mówię, naprawdę emocjonalny, uczuciowy, możemy też jakiś prezent otrzymać.
Natomiast w aspekcie zdrowotnym mamy czwórkę mieczy. Jest to karta snu, tak? W pierwotnym może znaczeniu oznaczać, wskazywać przynajmniej na aspekt zadbania o sen, prozaicznie, tak? O jakość snu. Być może potrzebować będziecie odpoczynku. W skrajnych przypadkach jest to karta szpitala, przeleżenia czegoś, operacji, ale też i stagnacji, tak? Tak więc jeżeli oczekujemy na szybkie rozwiązania, to tutaj może to niestety tak prędko nie nastąpić. Uważajmy tutaj na kręgosłup, trochę na sferę mentalną, płuca, gardło, nieco nogi, bo nogi również mogą sprawiać pewnego rodzaju trudności. Natomiast pamiętajmy, jest to karta czasowa, ja bym się tego trzymała. Życzę Wam wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzę dalej do osób spod znaku lwa. Witam serdecznie. Kochane lwy, spójrzmy zatem, jak to będzie wyglądało. Już patrzymy. Już patrzymy, jaki to będzie dla Was tydzień. Na pracę ósemeczka buław, na emocje trójka mieczy i as buław w kwestiach zdrowotnych. Układ byłby super, gdyby nie ta środkowa karta trójka i trójki mieczy, ale zaczynamy od korzystnej, czyli na pracę ósemeczkę buław, ruch, zamieszanie, podróż, wielość informacji. Jeżeli szukamy pracy, to tutaj na nudę nie powinniśmy narzekać, nawet na wielość wiadomości, dlatego że coś się zadzieje, tak? Możemy też tutaj otrzymywać właśnie propozycje zmiany pracy w kwestii podróży, zmiany miejsca zamieszkania. Świetna karta dla osób, które chcą podróżować w ogóle, ale jeśli nie, to możemy dostawać na przykład oferty dotyczących pracy na przykład w firmie zagranicznej, gdzie tutaj też jakby ten ruch jest korzystny, bo on daje tutaj możliwości i my powinniśmy za nim podążyć, tak? Dla osób, które mają tutaj pracę, będzie dużo się działo, dużo wiadomości, dużo właśnie takiego ruchu wokół Was. Jeżeli jest to możliwe, to oczywiście jest wskazanie na podróż taką służbową. Jeśli nie, no to oczywiście po prostu będziecie mieć tydzień pełen pracy, gdzie właśnie warto się wykazać, pokazać i wdrożyć w to, co się będzie działo. Również może karta wskazywać na tendencje czy myśli związane z podróżą lub zmianą miejsca zamieszkania. Niekoniecznie musi się to oczywiście dokonać. Natomiast w aspekcie tutaj uczuć mamy trójkę mieczy. Jest to trudna karta, nieprzyjemna, szczególnie dla kobiet. Jest to karta też złamanego serca, złamanych obietnic czy oczekiwań.
Jakiegoś tam smutku niestety i rozżalenia. Możemy też tkwić w przeszłości, która nie pozwoli nam się otworzyć na przyszłość. Też jeżeli szukamy tutaj miłości, możemy doznać jakiegoś rozczarowania, zawiedzenia. Pamiętajmy, karta czasowa i nie rozgrzebujmy tej sytuacji aż tak mocno, przynajmniej nie starajmy się, trudno, nie udało się, następnym razem będzie lepiej. Jeśli chodzi o osoby, które mają tutaj kogoś, też jakaś forma zawiedzenia jest tutaj możliwa. Może tak okazać się, że nie wiem, partner czegoś nie zrobi, czy może być oczywiście kwestia zdrady tutaj w jakimś sensie możliwa. Natomiast też mogą nas dopadać smutki, które nie będą pozwalać na otwarcie się na drugą osobę. Uważajmy też na słowa, bowiem one mogą działać niestety jak nóż i bardzo ranić. Natomiast jeśli chodzi o zdrowie, mamy asa buław, as impulsów, as działania, as nowych dróg, rozwiązań i wiadomości, które zmieniają tryby. Na przykład szliśmy jakąś ścieżką, a teraz zupełnie coś nowego się pojawi i w zupełnie innym kierunku będziemy podążać. Jest to karta działania, pozytywnych rozwiązań, ciąży, ale nie tylko, wskazuje też na troszkę problemy z kręgosłupem czy rdzeniem kręgowym oraz zwróćmy uwagę na kości stawy i stany zapalne. Natomiast karta niesie nadzieję i nowe impulsy, które otwierają zupełnie inne drzwi. Tak więc tego bym się trzymała. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was serdecznie. I przechodzę dalej do osób spod znaku Panny. Witam serdecznie, zobaczmy. Kochani, kochane, jakie te karty będą dla Was, z czym wiązać się będzie Wasze przeznaczenie. I już patrzymy na pracę. Macie ósemkę buław, na emocje słońce i dwójeczka denarowa w kwestii oczywiście zdrowotnej. Bardzo dobry układ, mocny. Zaczynamy od ósemki buław, która jest kartą dynamiczną, wskazującą na możliwość podróży, zmiany miejsca zamieszkania, wielości informacji, zamieszania i ruchu, który jest pozytywny. Szukasz pracy, jak najbardziej powinieneś ją mieć. Ludzie powinni się do Ciebie odzywać. Jeżeli chcesz zmienić miejsce zamieszkania, czy wyjechać za pracą, to jest to jak najbardziej korzystna karta. Jeżeli nie chcesz, to tutaj po prostu może oznaczać karta tutaj na przykład pracę w zagranicznej firmie. Jeżeli mamy pracę, to tutaj też ruch, zamieszanie, wielość obowiązków, za którymi będzie trzeba podążyć, ale to nie będzie nerwowe czy trudne. Również w grę może wchodzić jakiś wyjazd, ale nie tylko ogólnie tutaj jakieś poruszenie wiadomości będą napędzać Was do działania, tak więc będzie to tydzień właśnie takiego rozruchu i szybkości myśli czy czynów.
Natomiast w emocjach mamy kartę Słońca, karta sukcesu, zadowolenia, karta zachęcająca do pokazywania się też, bo to jest karta lwa, karta charyzmy, takiej dumy z siebie i swoich dokonań i takiego właśnie pokazywania się, tak? Czyli nie ukrywamy się w tym czasie, wychodzimy do ludzi, zaczepiamy, jesteśmy silni, silne i to może przyciągnąć do nas naprawdę kogoś ciekawego, co jest też fajnym aspektem, sukces, zadowolenie, zabłyśnięcie, które tutaj przydaje takie nowe możliwości w aspekcie emocjonalnym. Dla osób, które mają kogoś, również czeka Was czas zadowolenia, spełnienia, z takich spotkań rodzinnych, myśli o kwestii macierzyństwa dzieci lub nowych idei, tak? Ale na pewno będziecie tutaj celebrować coś, cieszyć się z czegoś. I również zachęca karta do przejęcia takiej kontroli, tak? To słońce mówi też właśnie o tym, żebyśmy właśnie bardziej się pokazali, zabłysnęli, wpływali silniej na partnera i byli takim słońcem, taką korzystną energią w relacji. Natomiast jeśli chodzi o zdrowie, dwójka denarowa, karta chwiejności, może być tak, że w tym tygodniu raz lepiej, raz gorzej będziemy się czuli. Być może trzeba będzie łączyć jakieś przeciwieństwa, ale nie tylko. Jest to karta jakichś inwestycji, które będą i mogą być koniecznością tak naprawdę. Zwróćmy uwagę na narządy podwójne, oczy, płuca, nerki, ale nie tylko. Karta wskazuje na układ gastryczny, przemianę materii i żonglowanie też jakimiś możliwościami w kwestii tutaj zdrowotnej. Możemy otrzymać takie informacje, które na przykład skłaniać nas będą ku dwóm terapiom czy dwóm lekarzom, których opinie trzeba będzie umiejętnie skoordynować. Natomiast sama karta w samej sobie nie jest negatywną, lecz wymaga harmonijnego, umiejętnego podejścia do danej kwestii. Czego Wam życzę tak naprawdę, bowiem tutaj układ jest niezwykle silny, korzystny i dający wiele tej pozytywnej energii. Tak więc dziękuję Wam za uwagę, życzę wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do zobaczenia, hej!